Słuchajcie, patrzcie, jaką ja mam cukinię. Zobaczcie, jaką ja mam cukinię. Po prostu tango i cisem. Normalnie to jest moja ręka, a ona jest taka wielka i ja nie wiem, co ja z niej mam zrobić. Tu mam kolejną. Mąż dostał z pracy, więc zobaczcie. Mam takie wielkie cukinie z ogródka i nie wiem. I papryczki oczywiście też mam duże. Ale z tej cukinii to ja nie wiem, chyba poćwiartuję na paski. Co ty robisz? Co ty robisz? Szalony. Chyba zrobię marynowaną taką w occie i z cebulką, tylko że z kolei nie mam octu i muszę ocet kupić. Ale to już nie problem, coś z tego wymyślę. Albo pół zrobię w słoiki, jak mi słoików starczy i oczywiście jak jakieś mam słoiki w piwnicy. I jak nie, no to leczo jeszcze można z tego zrobić. No ale wielka, nie? Po prostu normalnie dryblas. No dzisiaj ładna pogoda. O, patrzcie, jak tu jesiennie. No, już jest jesiennie, ale jest fajnie. Ptaszka widziałaś? Ekstra. No i jest, no tak, już powtarzam się już nie wiem ile, ale że tak jesiennie. Chodźcie tędy, dziewczyny. Wracamy z Lidla, idziemy sobie takimi tutaj bocznymi drogami. Już przy ulicy mi się nie chciało iść. Chodźcie, dziewczynki, idziemy. Kupiłyśmy bułki. Będziemy robić cukinię w słoiki w zalewie octowej. Tak, te właśnie doszłyśmy na plac zabaw. Tu już moje dziewczyny huśtawki pozajmowały. No stwierdziłam, że jak wracamy sobie z Lidla, to możemy sobie zajść na spokojnie na plac zabaw tutaj niedaleko właśnie. O, ja się zaraz Wam pokażę, tylko zaraz tutaj gdzieś, nie wiem, przycupnę. Jak widzicie za mną liście, tak, nie mogę przeżyć, że już jest jesień. Co prawda fajna, ciepła i w ogóle, bo jest 20 stopni. Sympatycznie, fajnie, słoneczko wychodzi w ogóle. Dla mnie teraz jest tak w sam raz, wiecie, też lubię tą porę roku, taka wczesna jesień, bo jest cieplutko, no i jest pięknie, no cudownie jest. Co do tej cukinii właśnie jest ogromna, więc albo z całej zrobimy te przetwory, wiecie, tą cukinię w occie, albo z połowy. Zobaczymy, zobaczymy. Mam cebulę, także będziemy dzisiaj robić z mężem. Tak powiedział, zreflektował się, że będzie też robił ze mną. Długo będziemy szły do domu, zjemy obiad. Już się przestraszyłam, tam jakiś chłopak na rowerze. Zjemy obiad, a potem będziemy myśleć, co dalej.
A my jesteśmy w takich dmuchańcach, super. Dziewczyny się bawią. Jest na razie tak mało ludzi, bo praktycznie jesteśmy no pół godziny przed otwarciem, nie przed otwarciem, tylko pół godziny po otwarciu. Więc ludzie dopiero się zbierają, ale ekstra. Dziewczyny będą miały, już mają fajną frajdę, się cieszą, ekstra. Wyszaleją się, potem pojedziemy na obiad. Będziemy robić cukinię w te słoiki. No i dobra. Będziemy fajnie sobie czas spędzać teraz wszyscy. Tu są jakieś budki. W ogóle. Tam jeszcze dalej coś jest. Tutaj właśnie są te cukinie, co robiliśmy. To co mówiłam, w słoiku, w tej zalewie. Oczywiście mam jeszcze 6 takich słoiczków, ale już mam schowane, więc na razie... Ojejku. Więc na razie pokazuję Wam ten jeden. No, mam nadzieję, że będzie dobra. Hej! Już mi ręka drętwieje. Dawno nie nagrywałam. Dawno nie <laughs> nagrywałam, parę dni temu. No, planuję jeszcze nagrać ogólnie filmik Denko. Więc też mam nadzieję, że się uda. Może w niedzielę. No nie wiem, zobaczymy. Ale mam parę produktów, z którymi warto się podzielić. Tam jest między innymi właśnie pianka do mycia twarzy, tą co kupiłam ostatnio z Isany, tą co pokazywałam. Tą piankę co wykończyłam, też z Isany. No i oczywiście z Isany mydełko do ciała pod prysznic i do włosów mycia. Powiem Wam szczerze, że ten szampon w mydle nie jest zły, a ośmielę się stwierdzić fakt, iż jest naprawdę ok. Także tego i w ogóle chodzi mi znowu po głowie. Powiem Wam, że znowu mi chodzi po głowie ścięcie włosów. Ale wiecie co? Już mi się odwidziały te cieniowane włosy. Chyba dojrzałam do tej fryzury na prosto, wiecie? Kiedyś mi się tak bardzo podobały te cieniowane włosy. W ogóle te fryzury podcięte na prosto, ten bob. Raczej są parę rodzajów bob, ale mi chodzi o te tak na prosto. No to tak kiedyś mi się kojarzyło, że wiecie, że nieładnie, takie tam ścięte i w ogóle, no średnio mi się to podobało. Ale teraz powiem Wam, że naprawdę coś mi się odwidziało i podoba mi się taka fryzura i chciałabym taką mieć. Jednak nie wiem, czy z moich włosów dałoby radę coś takiego zrobić. Skrócić, owszem, ale oczywiście ten efekt nie będzie taki ładny, jaki mi się podoba, bo mam pocieniowane włosy i najkrótszy kosmyk tutaj mi sięga.
Wiecie, o co chodzi. Tu. Więc jak ja sobie zetnę, no nie wiem, czy sama, bo sama też kiedyś ścinałam, ale może bym poszła do fryzjera. Tutaj jest taka znajoma, tutaj mam sąsiadkę w bloku przeciwko, naprzeciwko, więc może do niej bym się odezwała, ale nie wiem jeszcze, muszę się zastanowić dokładnie, co zrobić, czy w ogóle coś zrobić, bo ostatnio miałam takie przemyślenie, że chcę ścinać. Właśnie w Polsce, jak byłam teraz na wakacjach, chciałam ściąć i nie zdążyłam iść do fryzjera, bo już po prostu, bo już był wyjazd, pakowaliśmy się i jeszcze parę rzeczy jeszcze trzeba było ogarnąć, więc no nie było szans. Za późno się z tym obudziłam, że tak powiem. Potem tutaj przyjechałam właśnie, wróciliśmy i jakoś mi się później odwidziało. Odwidziało mi się potem właśnie, bo jeszcze, wiecie, żeby nie zepsuć jeszcze bardziej tych włosów, żeby zapuszczać, tak, bo ja chcę zapuścić, ale o, i tutaj właśnie jeszcze powiem Wam. Wiecie co, poczekajcie, może ja sobie pójdę po statyw. Mam kawę, przed chwilą kichnęłam, więc oj, oj, oj. I szczerze mówiąc, że mąż też wrócił dzisiaj rano z pracy. <laughs> Jezu, kochany. Mąż też rano wstał do pracy. Jak wstał rano do pracy, to też zaczął kichać i się smarkać, więc jesienio, witaj. Więc na czym to stanęło? Na tym, że o tych moich włosach rozmawialiśmy, tak? To znaczy ja do Was mówię. Tak, bateria jeszcze pada, no nie wierzę. Jak się rozgadałam, to no, nieważne. Do rzeczy, bo mi zaraz bateria padnie. Więc tak, i że ja mam pocieniowane, a mi się podobają w prosto. Więc za bardzo z tej fryzury nic nie zrobię takiego, bo jakbym nawet ścięła na prosto, to dół będzie prosty, ale tutaj góra już będzie pocieniowana. Jednak stwierdziłam, że zapuszczam włosy, owszem, bo chcę takie trochę mieć dłuższe już, no, ale w zasadzie, jeżeli będę zapuszczać włosy, tak na logikę weźmy, nie? To te, co mi będą odrastać, ten dół, że tak powiem, już nie pokażę, bo mam ręce zajęte, te końcówki, to one będą załóżmy po tych 7 miesiącach, po roku, no przez ten czas, co będą mi rosły, zniszczone. Ja wiem, bo jak przedtem miałam, też zapuszczałam to, te końce to już były zniszczone, pocieniowane końce, trzeba dbać, systematycznie chodzić do fryzjera, podcinać, tak, tym bardziej, że mam delikatne i w ogóle te włosy, więc trzeba systematycznie co 2 miesiące, 3 przynajmniej, chodzić i tam je podcinać i dbać i w ogóle, nie?
No i tak bym musiała ściąć potem ten dół, i tak bym musiała ściąć, bo mi zależy na tym, żeby te włosy potem wszystkie wyrównać do jednej długości. Czyli jakby ta góra mi zaczęła, wiecie, tutaj tak rosnąć, nie? No to bym musiała i tak systematycznie podcinać, podcinać, bo ten dół byłby brzydki, a lepsze mieć krótkie i ładne, zadbane włosy niż długie i zniszczone. Pamiętajcie, to jest bardzo dobra rada. Wiem coś na ten temat z doświadczenia, więc jeżeli bym zapuszczała, to i tak, i tak bym ścinała, więc stwierdziłam, że to nie ma, nie to, że nie ma sensu, ale że to jest, jak to się nazywa, na to samo wychodzi. Po prostu na to samo wychodzi, nie? No. Czy ja zetnę teraz te włosy? Czy ja zetnę te włosy po paru miesiącach i tak będę miała krótkie, i tak będę miała krótkie, bo i tak będę, wiecie, je podcinała i do tej długości doprowadzała i tak, więc fajnie by było teraz sobie coś z nimi zrobić, żeby przez zimę pod tą czapką sobie fajnie też rosły, nie? Przecież i tak jest zima, jesień, zaraz czapka, kurtki, wszystko się nakłada. No wiem, no takiej fryzury jak teraz nie zrobię, jak będę miała krótsze, ale lubię tą fryzurę. Dużo osób mi też mówi, że mi pasuje, też uważam, że mi pasuje ten kucyk i ją bardzo lubię, bo jest wygodna, lecz w zimę już pod czapkę nie ubiorę takiego kucyka, chciałam powiedzieć, nie ubiorę, nie zrobię takiego kucyka. Więc dobrze, chyba raczej przez zimę dobry byłby moment, żebym teraz sobie podcięła włosy, nie? I tak się właśnie nad tym zastanawiam. Bardzo dużo oglądam takich zdjęć właśnie z tymi krótkimi fryzurami, to znaczy krótkie, no takie no już bym tak sobie dotąd ścięła, ale na prosto, wiecie o co mi chodzi. No i no, podoba mi się, no nie wiem, chyba zagadam tutaj z tą, wiecie, z sąsiadką, zobaczymy. Bo tak to bym sama ścięła, wiem, widziałam dużo też filmików na YouTube i mi kiedyś mąż też sam ścinał na prosto włosy, tak do ramion, tylko właśnie potem mnie podkusiło, że troszeczkę pocieniuję, a to tak, a to kiedyś miałam tak, a tu mam falowan. O, nie pytajcie mnie, co u mnie się w głowie działo, po prostu zapomnijmy o tym. Więc podcinał mi sam. I też fajnie wyszło, ale wiem, że fryzjer, jak wiecie, podcina tak nawet na prosto, to on potrafi tak ładnie zrobić, że te końce takie nie są grube, tylko takie no chude. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. No po prostu są ładnie podcięte i ładnie się układają, może tak. Więc samemu dałoby radę zrobić, no ale wiadomo, fryzjer jakoś tak to fajnie robi, że fryzjer fajnie to tak podetnie zawsze, że te końce się fajnie układają, no.
Od dwóch dni mam takie problemy życiowe. Tak, no, także zastanawiam się nad tym i zobaczymy. Mój mąż jest przeciwny za tym, on nie lubi, on woli, jak mam długie włosy. Jednak no włosy odrastają. Jak zapuszczę ładnie, uda mi się doprowadzić do takiej długości, jakiej chcę te włosy, no to wiecie, no to będzie dobrze. Widzimy się w następnym filmiku. O, tutaj mam strup, a wiecie, jak to boli? O Jezu. Mieliście kiedyś strup na łokciu? Nie pytajcie. Jak widzieliście właśnie na vlogu, byłam z dziewczynami, byliśmy z dziewczynami na tych trampolinach, na tych dmuchańcach. Pomijam fakt, że się świetnie bawiły. 4 bite godziny latały, biegały z małą przerwą na jedzenie i picie, a tak to w ogóle biegały, skakały, tak się wyszalały, słuchajcie, że nie miały siły do domu potem w samochód wsiąść, ale to dobrze. I no wiecie, no ja też zjeżdżałam, nie ukrywam. Potem mąż się dołączył do nas i w ogóle wszyscy zjeżdżaliśmy z tych dmuchańców. Rodzice też mogli spokojnie tam się bawić, oczywiście jak nie było dużo dzieci. Więc ja zjeżdżałam sobie i w pewnym momencie, słuchajcie, postanowiłam sobie zahamować łokciem, bo się tak rozpędziłam, że chciałam zahamować łokciem, nie? A przecież te dmuchańce były z tych, no z tych gum, no nie z gumy, no wiecie, no wiecie jak te dmuchane te z czego są, nie? I ja tak zahamowałam, że mi się łokieć prawie zapalił, słuchajcie, nie pytajcie. Nie pytajcie. Burchel od razu, od razu piekło, bolało, szczypało. No i mam tutaj właśnie takiego strupa na łokciu i powiem Wam szczerze, że boli strup na łokciu, bo skóra, wiecie, jest luźna, jak się naciąga, no to jest ból. Teraz to jeszcze jest tak, powiem Wam, że już znośnie się robi, ale wczoraj nie mogłam ubrać kurtki. Nie wiem, może dlatego, że już wyrobiłam trochę, ten strup mi popękał tutaj w paru miejscach. Tutaj w jednym miejscu to coś obrzydliwego, nie patrzcie. Może Wam nie będę pokazywała już tak blisko, ale tu w jednym miejscu popękał, więc już jest trochę lżej zginać. Ale przedtem to ja nie mogłam ubrać kurtki, jak szłam na przykład z psem na dwór. Nie, no nie mogłam no po prostu zginać łokcia, bo mnie bolało, no. I co zrobić? No, także trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, nie za... kanału. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Dla Was jest to tylko jedno kliknięcie, dla mnie to jest bardzo dużo, dla mnie to bardzo dużo znaczy. No jeżeli chcecie, wiecie, być na bieżąco z moimi filmikami, włączcie sobie dzwoneczek, kliknijcie, będzie Wam Będą Wam systematycznie przychodzić powiadomienia. Rozgadałam się trochę, więc kończę, bo już mi naprawdę bateria zaraz padnie. Trzymajcie się ciepło w te jesienne dni i przesyłam Wam dużo energii, dużo pozytywnej wibracji. Pa.